Witam Państwa, Izabela Litwin. Proszę Państwa, na świecie trwają wojny w różnych punktach. Jak wiemy, Stany Zjednoczone od drugiej wojny światowej uczestniczyły w konfliktach zbrojnych równo co dwa lata. Co dwa lata wybuchał nowy konflikt zbrojny. Proszę Państwa, dlaczego tak się dzieje, że te wojny wybuchają, ludzie giną i nagle społeczeństwo, narody nic nie mogą zdziałać przeciwko temu? Jak to się dzieje, że w tej chwili z Syrii uciekają miliony ludzi? Czy my naprawdę musimy prowadzić dyskusję w takim duchu, w jakim prowadzimy? Przecież ta dyskusja powinna być toczona na zupełnie innych torach. Ona powinna dotyczyć handlu bronią. Jeśli by Syryjczycy, jedna strona, druga strona, trzecia strona konfliktu, nie mieli dostępu do broni, do tej nowoczesnej broni, czy nawet tej mało nowoczesnej broni, to konflikt by się zakończył bardzo szybko. Czy wyobrażacie sobie, że jeżeli dane państwo nie ma fabryk, które produkują naboje na przykład do karabinów, prawda, bo to przecież musi być produkowana amunicja. Ktoś tą amunicję dostarcza, ktoś ją sprzedaje, ktoś te karabiny sprzedaje. Przecież gdyby ten karabin nie miał amunicji, to by się zamienił w zwykłą maczugę. Czy maczugą można walczyć? Na pewno tak, ale czy tak masowo wtedy ludzie giną? No chyba jednak nie. Chyba jednak nie. I dlatego winą za wszystkie konflikty zbrojne na świecie obecnie powinno się obarczyć producentów broni. I cała nasza uwaga, cała nasza energia powinna być skierowana właśnie tam. Bo konflikty wybuchają tylko dlatego, że ta broń jest dostarczana. Oczywiście te kraje się zadłużają, żeby ją kupić i wszędzie, na każdym kroku, za każdej śmierci wygląda twarz handlarza bronią. I chyba w tym kierunku powinniśmy pójść, badać skąd, jakimi drogami dociera ta broń do krajów, w których wybuchają konflikty zbrojne. Więc chyba nie drogą zbrojenia się powinniśmy szukać pokoju, tylko drogą rozbrojenia. Dziękuję bardzo.